Cześć, witajcie serdecznie. Wybaczcie, że mnie nie widać, ponieważ nagrywam fragment tego filmu głosowego w miejscu, w którym nie za bardzo mógłbym zrobić tak, że byłbym widoczny ze względu na, jakby to powiedzieć, warunki, w którym, w których się znajduję. Natomiast zaraz film, który zobaczycie po moim krótkim wstępie, będzie już w wersji wideo. Będzie to pierwsza na moim kanale w pełni oryginalna winda produkcji firmy wywodzącej się z Włoszech, Stigler. I to jest winda przedwojenna. Dokładnej pewności nie mam, ale nie przeczę, że bo tutaj wnioskując po pewnym numerze na tabliczce, dźwig ten jest na pewno przedwojenny, ale z tego, co udało mi się wywnioskować, możliwe, że pochodzi z początku dwudziestego wieku, tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok. Oryginalna winda, trochę zmodernizowana, ponieważ ma mm, dwubiegowy silnik oraz firma, wybaczcie, że nie dowiedziałem się jaka zmodernizowała ją, ale możliwe, że parę osób tam jest gong. I co do kasety nie mam całkowitej pewności, ale przypuszczam, że może być wymieniona, ale styl starodawny. Przyciski takie wystające, to samo jak chodzi o przycisk do, do przywołania. I co istotne, to widać, że winda przedwojenna, widać fragment okratowanego szybu, w którym winda się porusza. Oraz mam jeszcze dla Was informację o jej udźwigu. Spisałem te informacje i teraz Wam wszystko, co tutaj jest napisane, było na tabliczkach, które postarałem się w miarę y, sfilmować. Brzmi to tak. Yy, obiekt zabytkowy pod patronatem yy, pod patronatem, już Wam mówię, jak się nazywa ten urząd. Obiekt zabytkowy pod patronatem Urzędu yy, Urzędu, czekajcie chwileczkę, Technicznego. Tech, dobrze mówię? Czekajcie, wezmę tylko tak trochę inaczej telefon. To trochę niewygodnie jest, bo wam powiem. I będzie tak. Obiekt zabytkowy pod patronatem Urzędu Technicznego. I tutaj tak. Oryginalny dźwig, oczywiście z silnikiem elektrycznym, osobowy.
Udźwig dwieście dwadzieścia pięć kilogramów lub trzy osoby. No i właśnie wnioskując po y, tym, co było napisane, wybaczcie, że wam tego nie przeczytam, bo nie umiałem tak wymówić, ale możliwe, że udało mi się to sfilmować. Y, inżynier, który prawdopodobnie odpowiadał za wykonanie tej windy, tak jak mówiłem, firma włoska. Tak. Mm, właśnie był też podany, to nie wiem, czy to jest do fabryki, nie jestem pewien, czy ten numer jeszcze jest aktualny, ale tabliczki oryginalne się zachowały, metalowe, wygrawerowane. Winda bardzo ładna, drewniana w środku z fazowanymi lustrami i to, co właśnie jest charakterystyczne, do, pasujące do starodawnych przedwojennych wind, ma drzwi pierwsze szybowe oraz dwuskrzydłowe drzwi kabinowe ręczne. Nie ma drzwi rozsuwanych, modernizacja bardzo taka trafna wpisała się w tą tradycję. Winda bardzo w ogóle nie zdewastowana, to co jest piękne, nie jest, nie jest poniszczona. Wybaczcie, że ten film jest trochę krótki, ale dzisiaj nie mogłem zrobić z pewnych powodów dłuższego, ale postaram się po świętach w którymś tygodniu dla Was ten film zrobić w wersji dłuższej i jak mi się uda y, zgromadzić jeszcze kilka istotnych elementów w tym filmie. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. A jakby y, kochani widzowie Was interesował adres, była to Aleja trzeciego Maja. Nie chcę Was wprowadzać w błąd, czy dwa, czy pięć. To będziecie, jakbyście chcieli, musicie to sami y, zobaczyć. Y, trochę był z tym kłopot, ponieważ siedzi tam niestety, też sobie zdziwiło w soboty. Chciałem dla was te filmy już zrobić wcześniej, ale siedział, no, no, no bądźmy szczerzy, pewien służbista, portier, który niestety już kilka weekendów wstecz nie chciał nas wpuścić bez zgody administracji. Ale dzisiaj się tak złożyło, że mogliśmy wejść, co prawda do tylko jednej klatki, ale właśnie się poszczęściło. Postaram się po świętach zdobyć jakąś możliwość do dostępu do innych też klatek. Więc bez przedłużenia, dzięki wam serdecznie, że mogę wam to zaprezentować, że jest was już tyle na kanale, bardzo to doceniam. Składam wszystkich życzenia wesołych świąt, zdrowych, spokojnych, bezpiecznych i szczęśliwego nowego roku. Filmy pojawią się po nowym roku. Tak przypuszczam, że żeby, no wiecie, święta to każdy będzie zajęty, żeby wam nie przeszkadzać. Nie chcę, um, umieszczę po nowym roku. Dzięki, zapraszam do oglądania. Witajcie serdecznie. trzeciego maja pięć, przedwojenna winda Stigler. Przyciski przypuszczam, że są wymienione. Zobaczcie drzwi od tej strony. Tutaj taka kula. Włącznik przywołania. Gdzie ona ma? O, tu ma włącznik przywołania. Hmm. Który to? Jedziemy. Piękna winda, drewniana, ale silnik dwubiegowy. Jedzie bardzo dobrze. Czy to jest... To jest parter? Aha, dobrze. Dwa do dołu. No, je... Nie chce się włączyć.
Co się dzieje z tą windą? Nie wiem, nie umiem jej uruchomić.
Czekaj. Wejdę stąd.
Który to jest, bo ja nie wiem. Ona nie chce się...
Już nie możesz tak długo blokować, bo pan... Czekaj.